Witam w kolejnym programie I Ty możesz być współczesnym artystą. Dzisiaj zrobię kopię jednej z prac artysty, który nazywa się Christo. Christo jest artystą słynącym z umiłowania folii. Uwielbia pakować w folię, ale nie małe rzeczy. Na przykład Kanion Colorado zapakował w folię, albo gmach w Reichstagu w Berlinie. To jest tego typu artysta. Więc my dzisiaj, idąc jego tropem, jego przykładem, też zapakujemy w folię może nieco mniejszą rzecz, ale do dzieła. Co tu dużo gadać, bierzemy się do roboty. Potrzebujemy do wykonania naszego dzieła, potrzebujemy trochę folii. Im kto ma więcej, tym lepiej. W zależności od tego, jaką rzecz chcielibyście opakować. Przekonacie się, że mając tylko kawałek folii, nawet kilkaset tysięcy kilometrów tej folii i odrobinę wyobraźni, możecie stworzyć wielkie dzieło sztuki. Ale przejdźmy do rzeczy. Teraz my stworzymy. Mam tylko trochę tej folii, ale na tą rzecz, którą będę chciał opakować, w zupełności nam to wystarczy. Więc zapraszam i idziemy. Panie Christo, będziemy opakowywali budę psa. Do dzieła. Oczywiście Christo ma mnóstwo pomocników w swoich zadaniach, ale ja myślę, że sam podołam temu zadaniu i stworzę, jeżeli nie największe, to przynajmniej dorównujące dziełu Christo dzieło sztuki. Jeszcze to nie wszystko, to nie koniec. Mamy jeszcze folię. Mamy jeszcze mnóstwo folii. Pan Christo to by chyba zzieleniał z zazdrości, gdyby zobaczył to dzieło. Tak. I tym oto sposobem stworzyliśmy dzieło inspirowane twórczością pana Christo. Napiszcie, co byście zapakowali, gdybyście byli tym artystą. Jak, gdybyście mieli nieograniczony dostęp do folii i jaki przedmiot, jaki budynek Czy może jaką osobę byście w folię zapakowali. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do kolejnych odcinków z cyklu I Ty możesz być współczesnym artystą. Do zobaczenia!